W kolejnym odcinku z Minecraft na moim kanale, to już jest trzeci. Dzień dobry, mały osadniczku. No i sobie nazbierałem trochę tego wszystkiego. O. No i dzisiaj chcę sobie zrobić most od wioski aż po tamtą tą właśnie piramidę. Więc tak, zaczniemy na tym najwyższym budynku. Mam nadzieję, że dzisiaj skończymy ją. Tutaj idziemy wyżej, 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 bo lubię iść wyżej. Chodzę wyżej. O, skrzynka. A co mi tam, wezmę to sobie. O! I podążamy ślad, podążamy śladem kaktusu. Potem oczywiście zrobimy drugą warstwę tego mostu i trzecią, żeby było po prostu bezpieczniej. O, siema, elo, osadniczku. Dobra, już zbudowaliśmy się tyle. Ja ci stąd nie chcę spaść. Ale przecież nie spadnę. Ja przecież z tego nie spadnę. Dobra. Hmm. Dobra. Powoli zaczynam się bać jednak, że spadnę. O jacie. O, siema, utopcu. Szkoda, że nie mam łuku. Ale mogę sobie zrobić łuk, po prostu nie mam strzału. No nie mam żwiru, jestem biedny nawet na żwir. Dobra, pierwszy stak nam się skończył, to trochę zła wieść. Dobra wieść jest taka, że jesteśmy coraz bliżej naszej piramidy. W ogóle pamiętacie odcinek z piramidą? To było coś.
Dobra, próbujemy stawić jak najwięcej bloków. O, już jesteśmy bardzo blisko. Tu nasz ślad z kaktusów. I będzie można sobie spokojnie przechodzić po tym moście. Tylko jeszcze będę musiał go wzmocnić. Dobra, tam jest jeszcze trochę. Przepraszam. No, nieźle nam idzie. Może się jeszcze wyrobimy na czas. Dobra, tu od razu jeszcze zróbmy sobie tak jak tam. O, żeby nam było łatwiej od razu budować. W ogóle to już jesteśmy bardzo daleko i bardzo blisko tego. Dobra, w sumie sobie zrobimy jeden stół rzemieślniczy. A przecież mamy. Hmm. Dziwne, nie mogę go używać. Błagam, żebyś tylko nie spadł. Nie, no spadłeś. Dobra, nie szkodzi. Ty w ogóle najlepsza kryjówka na świecie. Nawet jak będzie noc, nikt mnie tutaj nie znajdzie. Nikt mnie, mnie nie będzie widział. Dobra.
Siema, Spider. Dobra, wchodzimy na górę. Znowu. Siema, muszę wejść na górę znowu. Dobra, najważniejsze jest to, żeby dokończyć most przed naszym czasem końca odcinka. To jest najważniejsze dla nas teraz. Znaczy dla mnie. Nie! O kurczaczki. To miejsce duże mieliśmy. Czy tam w, w ogóle to tam jest miejsce duże mieliśmy? Dobra. Tu się podbuduję z piasku. Czekajcie, jeszcze wykorzystam crafting table. Zrobimy trochę patyków. I łopatę. Dobra. Zbieramy piasek. Gdzie my go mamy? Tu. Dobra, chyba nam wystarczy, żeby się dobudować. W ogóle to tu? Tak. Dobra, lecimy dalej. O! Wracamy do gry. I tu znowu zaczynamy budować. Jeden stack czy dwa już nam się skończyły tego drewna.
W ogóle to tam już jest normalnie, ale fajnie. Zamiast pustyni to jest normalnie. To tam są równiny, dobra. Ty, woda, będziemy mogli sobie nazbierać wody, bo przecież mamy wiadro, które niestety zostawiliśmy, jesteśmy głupi. Jestem, ja jestem głupi. A nie, mamy wiadro. Będziemy mieli wiad-, będziemy mieli wodę, będziemy mieli wodę. Czekajcie, to już zaraz. Zresztą chyba tak, to, to jest to. Tu jeszcze skręcamy. Ale musimy coś sobie zjeść. Zjemy sobie bewsztyk. Bewsztyk. Jak to dziwnie brzmi. Bewsztyk. Dobra, już. Lecimy dalej. Dzieci, ja już myślę, że to tu. Tak. Idealnie. Zaraz będziemy mogli sobie zeskoczyć. Ojdź. Dobra, zrobimy sobie trochę patyków. A z tego drabinę. Tu jest drabina. Dobra, sześć nam wystarczy. Spokojnie. No patrzcie. Nie, jeszcze dwóch nam brakuje. Dobra, zrobimy sobie tak. O, możemy kolejną drabinę skonstruować. Ale to za dużo mam tych patyków. Za dużo mogę zrobić tych patyków. Jestem uzależniony od patyków. No i dalej budujemy. Już drogę powrotną. Ojojć. Ojojć. No i tyle nam chyba wystarczy. To nie jest wąska ścieżka.
Dobra, to, to sobie już możesz spaść, jak chcesz. No. A my kontynuujemy. W ogóle to, co ja zrobiłem teraz. No i tutaj już możemy biec. W ogóle wody mieliśmy sobie nazbierać. Jest. I mamy wodę. Teraz możemy iść na górę spokojnie. Albo żyć. W ogóle to bardzo mi się ten most podoba. No. I lecimy dalej. Budujemy dalej. Tylko że trochę za szybko budujemy. No i dalej budujemy. W ogóle to patrzcie, już jesteśmy blisko.
O, w ogóle patrzcie, tam jest cave. Pomyliłem osadnika z osłem. Sawanna. W ogóle to, to jest wyczyn zbudować taki most. Jedź. To tylko kaktus. Myślę już, że to zombie osadnik. Nie dobudujemy się do końca, no. Było tak blisko, a jest tak daleko. A może? Nie, na pewno nie. Dokończymy. Czekajcie, mamy wełnę, możemy ją na razie zastąpić. Tylko i tak będzie za mało. No właśnie, już mi się skończyło. Dobra, zastępujemy czymkolwiek, na pewno, na, ale na pewno nie tym. T N T nawet może być. Dobra, kolejnego dnia jeszcze zrobimy normalny most, nie taki dziwny. I no, kończymy dzisiejszy odcinek. Ty maluchu. I stąd ja tutaj śpię. Ja tutaj śpię. I biegnę, naraziłem go na śmierć. Oj, sorry. W ogóle to siema.
Dobra, pierwsza nasza walka z Creeperem. Wygraliśmy z nim. Dobra, pójdziemy po drewno. Cześć, farmeru. Drewniana siekierka nam tylko została. Zapomniałem wziąć kamiennej. Dobra. dwadzieścia osiem mamy. Dobudujemy. Spokojnie dobudujemy. Dobra, lecimy na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. Znowu na górę. I tak dalej, i tak dalej. Pięć godzin później. Sorry za to. Dobra. Zaraz was wezmę, T N T. Mam nadzieję, że zdążę. I o wiele lepiej teraz wygląda nasz most. Dobra, jeszcze sobie zbierzemy te itemki i kończymy odcinek. Bardzo dziękuję, że oglądaliście do końca. Subskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że niedługo powstanie kolejny odcinek z tej serii. Na razie zbieramy nasze chain, nasze te T N T-ki. Dobra, mam naprawdę subskrybujcie kanał. Na razie i cześć!